No siemano. Przyszły do mnie klucze. Mam w końcu. Chciałem kupić sam jeden M10, ale w komplecie wyszło taniej. 6 dych za takiego coś. Przy otwieraniu już sobie zarysowałem. Przyduszka. Większy kluczyk. I dzisiaj będziemy próbować odkręcać dziada. Dobra, ja próbuję. Jak odkręcę śruby, to się odezwę. Dobra, panie, panowie, dziewczyny, dziewczęta. <laughs> Głowica ściągnięta. Ogólnie tutaj musiałem jeszcze tą wtyczkę, wężyk, wężyk, wężyk odpiąć i ładnie zeszła. Śruby też ładnie nawet odskoczyły. I ogólnie tak wyglądają tłoczki. Ogólnie pukanka myślę, że zrobiła co nieco, bo one nie są jakieś tragiczne, ale najlepsze jest to, że ja tutaj, przynajmniej na tych dwóch, bo jeszcze nie obracałem. Nie obracałem. Ach, psy szczekają u sąsiada. Czy tu widać, czuć coś pod palcem? Kurwa, nie widać, nie czuć nic. Ale co jest najlepsze, bo głowica leży sobie tam. I zaraz ją odwrócę i razem zobaczymy. Ogólnie tu, czekajcie, ta latarka świeci tak, że tą żółtym światłem trochę lepiej będziecie widzieć. Tutaj ogólnie widać, jak uszczelka normalnie przylegała. No chyba, że ja kurwa nie ogarniam. No tu mi się nalało teraz oleju, jak ściągałem. Tu, przy śrubce. No migasz, dziadu, ustaw tę lampkę. Może z góry będzie lepiej świecić. Także uszczelka tu chyba dobrze przylegała. No, zbierał mi się olej. Bizon! Zbierał mi się olej, słuchajcie, tutaj. O, w tym miejscu zbierał mi się olej. No ale tutaj jest przewód, kurde, od tego. Oj, olej mi się zbierał. Przewód od, kurwa, od tego chłodniczy. Chłodniczy mi się o tutaj zbierał, więc myślę, że on tutaj po prostu ciekł mi z przewodu, więc chyba ten przewód po prostu wymienię, dorwę. No teraz mam dużo miejsca. Dobra. Jak wyglądają tłoki? Tak jak widać, są. Ale jakoś takoś, kurwa, tu wygląda dobrze. Tu wygląda dla mnie dobrze. Nawet rystu nie ma. Nie wiem, ja sam patrzę, wam nie pokazuję, ale nie wiem, czy to warto nawet honować. Bo tu nawet widać jeszcze, kurwa, honowanie dobre. Zaraz obrócowałem, zobaczymy te pierwsze i czwarte. O ty dziad. Dobra, zobaczymy to. Jest tak dzisiaj ciepło. Dobra. Odwrócimy. Zobaczymy tutaj. Odwrócę w tą stronę. Czekajcie, może. Tak.
Okej. Stój, żeż. Nie ma jak położyć. O. Dobra. Zawory zabite. O kurde. Dobra. Ale uszczelka nie jest przedmuchana. Chyba. Ja się nie znam. Ja się nie znam kompletnie. Absolutnie się nie znam. Zawory pasowałoby wyjąć. Obczyścić. No jest nagar, gdzie to jakieś śrubokręty jakieś daj. Śrubokręty jakieś daj. Tutaj na przykład widać nagar. Zdrowy, zapieczony. Nie wiem, które to są wylotowe, które wlotowe. Nie ogarniam, ale... Dobra, to ma być tak? Chyba tak, bo tutaj nic nie ma. Ej, uszczelka nie jest chyba wyjebana. Jak ona odchodzi? Ona jest na stałe przyklejona? O, dobra. Sprawdźmy uszczelkę z tej strony. Kurwa, uszczelka dobra, cacy. Czyli to co to było powodem? Kurwa, mam nadzieję, że jakieś mikropęknięcie gdzieś tu nie jest na głowicy. Dobra, to było tak w razie czego. Będę widział na nagraniu, jak to później złożyć, chociaż to widać. Dobra, łapy już są wyjebane. Dobra, jedynie co, no to gniazda zaworowe to tutaj są paskudne do oczyszczenia. Ej, tutaj jakoś nie widzę, żeby tu było coś na nic. Tu? Między jednym? Nie. Czekaj, ale leciał mi płyn. O kurwa, może z tego mi leciał płyn. O, ty chyba jest, kurwa, przyczyna. To by pasowało rozkręcić. Zobaczyć, tu mi jakiś się osad zrobił. HGW. Pojęcia bladego nie mam. Tak czy siak. Albo splanujemy sami, albo spróbuję to zrobić sam.
Nie wiem, czy tam pod spodem coś widać, czy nie, ale jest jakaś ładna przylgnia. I tu też nie jest kurwa źle. To tylko górą coś na nic. No on moc miał, on tylko zaczął dymić, więc mam nadzieję, że to tylko te. Zaraz będę zrzucał miskę. A to zaniosę i tak do dziada. Niech sprawdzi. A tutaj zajmiemy się zaraz wymianą. <laughs> Wymianą wyjmę te tłoki. Będę musiał kupić te takie... Czego ten garaż strzela? Te do zakładania. Kurwa, zapomniałem, jak to się nazywa. Pierścieni. Ten taki ściągacz fajny. To wszystko do czyszczenia. Kupię sobie tą gumówkę. Papierkiem ściernym może delikatnie. Tu nic nie widzę chyba. Chyba. Nie wiem. Tu jest co, olej? No, na tym jest olej. Więc tu ten jest na pewno kurwa chujowy. Ale na każdym jest olej, co ty pierdolisz. Dobra. Ściągnięte. Zabieram się za zrzucanie miski. To jest kurwa najgorsze, co może być. I wyciągam tłoki. Okej. Aktualizacja. Miska ściągnięta. Smok odchylony. Nie wiem, czy ja muszę go... O kurwa. Zaraz go wsadzę tam. Zakręciłeś. Chyba go będę musiał całkiem ściągnąć. Czyli co? Tu kółeczko. I co? Który to kurwa jest od tłoków? Chyba tu. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. Chyba obiektyw zaparował albo... Nie, dobrze. Dobra, to muszę odkręcać. Mam nadzieję, że wszystko jest cacy. Tu już sobie po kolei w każdy pojemniczek sobie wziąłem na śrubki. Tutaj też gdzieś były. A tutaj była woda. Tu pokitrane tako. No i dobra, działam. Dzisiaj jest plan taki, aby wyjąć tłoki i zobaczyć co i jak z nimi. No, z tłokami, z pierścieniami, bo one na pewno będą do wymiany na 150%. Okej, tłoki wyjęte. Przetarłem je chusteczką. Przetrzyj aparat chusteczką. <laughs> Dobra. Jak to wygląda? Zobaczcie. Tu poza paprochami z... Aj, chuja, zobaczycie. A jakbym latarkę włączył w telefonie, czekajcie. O, może teraz? Weź to trochę wyostrzy jakoś. To jest... Ten jest pierwszy. Nic nie widać, ale ja tu nie widzę żadnych takich... To świeć może jeszcze tą. Tutaj nie ma absolutnie rys na nim. Drugi.
W sensie rys takich pionowych. Widać jeszcze honowanie. Trzeci. No nie ma jak. Nie mam jak poświecić wam, żebyście zobaczyli. Moja latarka w. Nic tu nie ma. Jeszcze widać normalnie rysy te takie ukośne, takie jakie powinny być. Pod paluchem tutaj też nic. Czwarty. Tu co? Paproch z tego, z papieru. Słuchajcie, nic tutaj nie ma do czego się przyczepić. Nie wiem. Ale przejdźmy na... Wyłącz tą latarkę. Dobra, da się wyłączyć lampę? Muszę wyłączyć aparat, żeby wyłączyć lampę na niej, tak? Dobra, czekajcie. Dobra, jesteśmy na tłokach. Jedynka, dwójka, trójka i czwórka. Tu sobie tak poznaczyłem, żeby wsadzić się tak jak trzeba, tak jak były. Panewki. Tu gdzieś na pierwszej widziałem. Tu jest delikatne panewki do wymiany na moje oko. Damy do wymiany. Tu jest... Aj. Tutaj widać, jakby coś wpadło. Także paneweczki kupi się raczej. Dobra, to jest pierwszy. Drugi. Dawaj ten papier. Mam tu czystszy. Mam tu czystszy. Dobra, drugi. Nie wiem, takie przebarwienia. No kurwa, pomieszam. Zaraz nie będę wiedział, jak było. Paluchy poździerane. Ten też, ale nie ma przebarwień. Ten ma tutaj dostał taką ryskę ma. Nic tutaj się nie dzieje. Zaraz zobaczymy tłoki. Dobra, trzeci. No na 370 tysięcy to... Dobra, i czwarty. Ach, jedną ręką to ja sobie mogę po tyłku się podrapać. Nie, panewki sobie wymienimy od razu. To są groszowe sprawy. Niby tu nie czuć nic, ale lepiej, żeby było. Dobra, 4, 3, 2 i 1. Niech będzie tak, dobra. Zobaczmy tutaj.
Jak wygląda. Ogólnie fajnie chodzi. Nie zatarty. O, ale tutaj widać. Tu już widać przebarwienia gołym okiem. Gołym okiem. Dobra. Tu tak samo. Przebarwienia są, damy nowe. Damy nowe. O, tutaj też. Tutaj także widać przebarwienia, nawet już takie miedziane. Damy nowe. Kupimy komplet. I na tym też. Chyba że to tak się wyciera normalnie, a ja jestem głupi i nie wiem. Dobra. Dobra, przejdźmy do pierścieni. Czy są zapieczone? Przypomnę tylko, że były robione dwie płukanki. Te fajnie, ale ten olejowy to ja nie wiem, czy on tak powinien chodzić. Gdzieś tu miałem taki nożyk specjalistyczny. On stoi chyba. Ty, nic nie... Jedną ręką nie mogę. Nie mogę jedną ręką, ale on chyba stoi. Stoi zapieczony. To jest powód mojego dymienia. Oczywiście nie widać tutaj za bardzo najebanego w środku. Tutaj. Nie, tutaj. Raczej nie. Oczywiście już pies zaczął szczekać. Dobra. Wymienimy to. Pierścienie 80-100 zł. Komplet. Tutaj tak samo ten, a tu? Co tu się zrobiło? Ten też fajnie chodzi. Ten chyba stoi olejowy, zgarniający. O ile ten jest olejowy. Ja za bardzo się nie znam, przyznam szczerze, ale... Aha, tutaj jest ta szczelinka. Dobra, wiem, o co chodzi. Ogólnie tutaj są takie wytarcia. Na tym pierwszym tak samo. Dobra, ten też zaznaczony był tą stroną do mnie. Jaki nóż mam wyjebisty. Tutaj też są takie wytarcia. Nie wiem, to pasowałoby zmienić tłok? Co myślicie? Te chodzą. Tutaj też fajnie chodzi. No i ten tak samo. Nie wiem, czy on powinien jakoś chodzić, czy coś. Ja zaraz sobie wezmę drugą rękę do kompletu i spróbuję je jakoś ruszyć. Bo nie wiem. Nie wiem, co tutaj mi... Ale to pewnie paproch i czwarty. Dobra, czwarty widać. O, dobra. Na czwartym widać, ten chodzi. Olejowy. No, czwarty olejowy, a te stoją. Te stoją zapieczone. Ten jako jedyny fajnie chodzi. To powinien chyba wszystkie tak chodzić. O, nawet da się nim obkręcić. Da się nim obkręcić. I teraz pytanie, czy odblokowała go płukanka? <laughs> Czy po prostu te zalepiło płukanka?
Czy po prostu no już z wiekiem czasu po prostu czas je wymienić. Dobra. Ja się zajmę powierzchownym myciem tej głowicy i dzisiaj jest piątek. Jutro sobota, pewnie zamknięte. Traktorek właśnie przyjechał. I cóż, tu się zajmę jeszcze czyszczeniem tego wszystkiego. Mam tutaj fajny ten, fajnie silikon rozpuszcza jak coś. Miska ściągnięta. A, ściągnąłem smoka. Udało się fajnie tu wyciągnąć przez ten, tutaj, przez ten. Nie ściągałem saneczek. Spróbuję w międzyczasie też o to skrobać i ogólnie jak już mam dostęp, to sobie to jakoś zamaluję. Oczywiście czerwoną, szybką farbą, tylko ją kupię jakiegoś Hammerite'a i sobie zasmarkamy. Tu wszystko będzie musiało być wymyte. No i chyba na razie tyle, no bo nie jestem w stanie nic zrobić więcej. Na czwartym wszystkie chodzą. Trzeci zapieczony, czwarty też. Oj, trzeci, drugi, pierwszy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Ten ładnie chodzi, widać, a te stoją. Dobra. Czyli co? Panewki i pierścienie do zamówienia. I módlcie się, żeby to ładnie chodziło, żeby mi nie dymił. <laughs> Niech sobie tego oleju ciut, ciut pobiera, ale żeby mi nie dymił. Chociaż mam nadzieję, że zrobię tak, że nie będzie nic. No. A na koniec macie mrówkę. No. Cześć, trzymajcie się.